We will not relent, now and never till the day that we dreamed of. I see it coming as we press on. We will not relent, now and never till the day that we dreamed of. I see it coming alive.
Witajcie moi drodzy, z strony witam z Lucaso Monato w kolejnym odcinku z Q and A odkupieńczego, odkupienia. Jak se zwe, tak se zwe. Myślę, że hmm, co wydłużać, nie ma co. To jest Q and A odkupienie i odcinek kolejny. Zaczynajmy. Czy to jest przypadkiem Prima Aprilis odcinek Q and A, którego nie będzie? Ta, też myślałem wcześniej nad tym, żeby zrobić takiego lekkiego hmm, bajera z tym odcinkiem, ale musiałem jest, no, trochę lecieć no, improwizacją z tego względu, że no, czasowo nie mogłem, bym się nie wyrobił, bo jednak tego dnia do roboty musiałem jechać na nockę mimo wszystko, więc czasu też nie miałem wiele. Wcześniej też miałem parę hmm, rzeczy do ogarnięcia i czasu miałem mało. W połowie odcinka, który realizujesz test, masz kompletnie inny głos, dokładnie taki, jaki masz naprawdę. Hmm, może jest dalej tajemnica tylko dlatego, że hmm, lekko przyspieszyłem nagranie. Nie chciałem, żeby za długo trwało to no, rozwiązanie tego testu, ale też żeby głos nie wyglądał jakoś dziwnie, więc dodałem parę procent do szybkości. Ale że taki podobny głos jest, hmm, może ten myk zastosuję jeszcze z lekkim przyspieszeniem. Może faktycznie uda się uzyskać hmm, mój oryginalny głos. <laughs> Oj tak, głos dobrze powiedziałeś religii w szkole, to mam, że nie, nie powinno jej być. Ta, to naprawdę zdawało się zbędny przedmiot, mam wrażenie. Nie wiem, ja tam nie narzekam na swoje lekcje religii, nie było źle. Katecheci ci to nawet nie byli tacy źli mimo wszystko, ale jednak wydaje się trochę to zbędny przedmiot. Wyszło, że jesteś centrysta, Lucaso. Ja jednak źle zinterpretowałem wynik, wyszło, że byłem liberałem, ale w sumie nie wiem, czy to jest to samo, czy nie znam się. A może liberat, libertarianinem? Szczerze nie wiem, naprawdę nie wiem to samo, czy nie to samo. Naprawdę też nie wiem, nie jesteś jedyny. Dziękuję za quiz, no się dowiedziałem jakieś poglądy i w sumie jestem bardzo zdziwiony. Nie tego się spodziewałem. A szczerze, nie ma co się dziwić. Często spodziewałem się czegoś innego, a rzeczywistość okazuje się zupełnie inna. Zresztą ja nigdy też hm, publicznie nie mówię o tym, no, o swoich poglądach, bo jakoś nie mam w pełni jakoś ukształtowanego u siebie obrazu politycznego swoich poglądów, bo jakoś nie staram się z polityką utożsamiać, ani publicznie o tych swoich poglądach mówić mimo wszystko. Jaki dzisiaj kawał zrobiłeś? Hmm, nie miało, nie było okazji na kawał, żeby zrobić. Czy metal jest żywiołem? Bo w Avatar Korra byli magowie metalu, a Elek Dam to jedna wielka bójda, bo czy metal jest wytworem ludzkim. No z metalem to akurat prawda i faktycznie, no ja bym tego do żywiołu nie zaliczył.
Hmm, widzę, że Złoty Design też coś wie o tym. Osobiście Awatara chyba nigdy nie oglądałem, albo może coś widziałem kiedyś, ale już nie pamiętam. Ale naprawdę się zgodzę, że jednak metal to nie jest żywioł mimo wszystko. Kiedy reklama Letyshops? Hmm. Nie sądzę, żebym wszedł jeszcze na taki poziom YouTube'a, żebym hmm, mógł coś reklamować takiego poważnego. Bo co, ja zareklamuję niby Letyshops? Wiadomo, że i tak nic z tego nie będę miał tak naprawdę. O co chodzi? Czemu Q and A miało niecałe pięć minut, a odcinek ma dwadzieścia? Zdecydowałem się po prostu przez ten czas rozwiązać ten test, mimo wszystko ten test poglądów politycznych. I to, to tak się wy-, tak które długo wyszło, ale myślę, że dzisiejszy odcinek będzie znacznie krótszy. Czy król Krakus zbiera coś pieniądze? Bo widzę, że do sklepu nie chodzi, a gdzie mu pięć dych dałem? Hmm, to jest dobre pytanie. Hmm, może i zbiera na coś? Kto wie? Ile Krakus już nazbierał ten komputer, bo wydaje mi się, że z pięćset złotych powinien już mieć. Nie wiem, naprawdę. Hm, nie wiem. Chciałem zrobić ten test, ale zobaczyłem, że ma sto pytań, to mi się odechciało. Zresztą pewnie i tak by wyszło, że jestem centrowy. Ta, też mnie było, hm, mi się nie hmm, uśmiechało tego testu po części na początku robić może. Chociaż ciekawość zwyciężyła, jak to będzie z tym testem, jak to będzie wyglądać. I się zrobiło mimo wszystko. Ile masz I Q? Tak, dość często były te pytania. Kiedy często mówiłem o tym, że muszę zrobić jakiś z tych testów, jakiś par testów i do tej pory hm, jakoś mi się hm, nie znalazło chęci do zrobienia jakiegoś testu, więc nie wiem. Co sądzisz o Warcie Radler zero procent alkoholu? Najgorszy, który powstał na świecie. Nie wiem, co sądzić, nie piłem. Zresztą, zresztą się trzymam, trzymam daleko od alkoholu. Kto rozmawiał z Bogiem. Tak, Adolf Hitler. Tak, domyślam się nawet, skąd to wziąłeś. Pomysł, że taką odpowiedź. Wiadomo, wiadomo, że Mojżesz, ale mimo wszystko wiem, skąd to odpowiedź mimo wszystko mógł wziąć. Myśląc, myśląc, że to w sumie będzie śmieszne, ale jakoś tak śmiesznie już nie wyszło, bo już wiedziałem, o co chodzi. Mhm, pięć rzek, które płyną w Arabii Saudyjskiej. Hm, żebym to wiedział jeszcze jakie rzeki mimo wszystko. Ale nie wiem, niestety, geograf ze mnie żaden. Jaka według ciebie najlepsza broń polna w G T A San Andreas? Hmm. Nie mam pojęcia, nie grałem w tę część G T A. Może kiedyś próbowałem ograć trójeczkę czy coś, ale wiele lat temu. Ogólnie jakoś do G T A nigdy jakoś nie podchodziłem jakoś tak na poważnie.
Ta, ta strona nie powinienem podchodzić na podważ... <clears throat> na poważnie podchodzić, myślę, do zakończenia odcinka, ale hm, podchodzić poważnie, niepoważnie, kto wie, jak powinienem podejść. Myślę, że jak? No po swojemu. Odcinek dobiega końcówek do końca. Wyszedł nawet hm, całkiem króciutki, jak na ten hm, całkiem ładny, choć trochę pochmurny i deszczowy sobotni. Znowu mi się kojarzy z porankiem, a przecież jest popołudnie, bo przecież po nocy <laughs> jestem. Ale mniejsza o to. Cóż, na koniec mogę rzec, życzyć wszystkim w sumie wesołych świąt Wielkiej Nocy i mokrego dyngusa. Zatem dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło i serdecznie. Cześć, moi drodzy.